I got a big surprise.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym pojedynku jeden na jeden w League of Legends. Nazywam się SafeMod. Moim przeciwnikiem jest Master Gracz, który gra Jayce'em. Ja natomiast gram Dravenem. Postać, którą nie grywam na co dzień. Po prostu mało co można powiedzieć, że w ogóle nie ogrywam. Ale postanowiłem, że dlaczego by nie przetestujemy sobie tą postać. Grałem nią zaledwie raz, kiedyś jak, jak testowałem ją z Kenarem. Ale tylko i wyłącznie grałem nią dlatego, że... Hmm, w rotacji jest aktualnie, jak pewnie dobrze wiecie. I tylko z tego jednego powodu tą postacią sobie grałem. Oprócz tego w ogóle nawet nie miałem zbytnio w planach, żeby ją kiedykolwiek u siebie poruszać. No ale, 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 może to właśnie jest najlepsza okazja, żeby właśnie potestować te postacie. Pozdrowienia, oczywiście również ja Ciebie tutaj pozdrawiam, oby żeby, oby żeby grało się nam przyjemnie, bez jakichś większych ekscesów. Oczywiście bierzemy sobie wszystko na maksa, oczywiście tego N G się nie bierze o, o, od razu, dopiero po jakimś czasie. No i ja jako tako, że jestem super ekstra pro graczem, ee, dwa razy. <laughs> Albo raz nawet. Nie tak. Oczywiście wiem, że trzeba zbierać te, te, te całe zabaweczki. A tak, muszę uciekać niestety. Jak sami widzicie, z powodu bardzo ważnego, gdyż po prostu nie wiem, ogarniam jeszcze troszeczkę tego całego sterowania. Dokładnie muszę, muszę sobie też przełożyć na górę. Wiem, będę lamił! Sami zresztą widzicie, no lamię dosyć porządnie. Więc wszystko jest jak na razie w jak najlepszym w porządku. Lamić mogę, byle żeby to lamienie miało jakiś większy sens. A póki co lamienie ma jak najbardziej sens. Czekajcie, to ja maksuję, ja maksuję to. Rzecz jasna. Dobra, i teraz trzeba tutaj jakoś tak to ograć, żeby kurczę było dobrze. Nasz kolega, no widzicie, czuje respekt przed moją postacią. dziesięć do pięciu. Ej, serio mam tylko pięć last hitów? Strasznie słabiutko.
Aj, zdążę czy nie? Chyba zdążyłem, okej. Aj, te już, te już nie złapałem niestety. Eee, czekajcie, to było to i Q, tak? Nie, taki Q, dobra. Zawsze zapominam, w jaki sposób się brało to. Zaraz wam to mówię. Oczywiście sobie zabieramy, więc bardzo dobrze, o to właśnie chodziło. Na razie jest w porządku, oczywiście tak, jakby to zobaczyła osoba, która mainuje sobie tą postać, czyli Dravena, to pewnie mnie by zhejciła i to strasznie, jak ja mogę tak nim lamić. Powinienem się oczywiście o wiele inaczej zachowywać i o wiele inaczej grać pewnie. Ale oczywiście to jest normalna sprawa, więc pamiętajcie, ja nie gram tą postacią, to nie jest mój main. W ogóle grałem tylko nią kilka razy tą postacią, więc od razu was uprzedzałem od razu, że to będzie tego właśnie typu gierka, w której ja nie jestem osobą, która będzie ją jakoś super ekstra wygrywać. Aj, nie będzie! Minimalnie zmarnowałem mojego ultika, bardziej temu, bo sądziłem, że jednak go bym złapał, prawda? I dlatego po prostu uznałem, że trzeba tutaj w niego spróbować wjechać, ale niestety, jak sami widzicie, się nie udało. A, myślałem, że tutaj tym, tym go jeszcze trafię. Dobra, oczywiście zbieram to wszystko. Wodzie się da. Hmm. No dobra. Aj, nie złapię. Zwiało mi to. Spoko. No problemo póki co. Jak sami widzicie, kurczę, strasznie, strasznie mi się to wszystko regeneruje. Aj, nie złapałem, ale mam już w zanadrzu to, więc nie ma większego problemu. Okej, muszę zapamiętać, że ja mogę jeszcze w międzyczasie też atakować, jak to leci do mnie. Aj, zwieje mi? Tak, zwiał mi niestety. Ale oczywiście szocik dodatkowy się tutaj przyda jak najbardziej. Dobra. Na razie wygląda to w ten sposób, że chyba go ogrywam. Nie wiem w jaki sposób. Nie wiem jak to jest po prostu realne, szczerze mówiąc. No ale jak widzicie, póki co dosyć dobrze to wszystko się układa. Dobra, zebrałem dużego minionka. Chyba w to pójdę teraz. Będzie speed, więc to mi się jak najbardziej przyda. Okej, zbieramy, rzecz jasna. Oczywiście kilka shotów na wieżyczkę, bo jak widzicie, on za bardzo tutaj nie pilnuje tego, żeby ją tutaj niszczyć w jakikolwiek sposób, więc dlaczego ja miałbym tego nie wykorzystywać? Okej, uciekamy sobie grzecznie zacnie.
Hmm. No dobra. Nie wiem, szczerze mówiąc, co to mu da. Bo jak widzicie, ja się już zaraz wyleczę na maksa. Więc szczerze mówiąc, w ogóle nie odczuję tego, że on tutaj cokolwiek kombinował z, ze mną. Chociaż może i odczuję. Hmm. Aj, mogłem do góry jakoś bardziej uciec. Wtedy może bym go jeszcze trafił. Tak, oczywiście moja postać... Hmm. Tego ultika po prostu ma nawet często. Jak widzicie, już tyle razy zdążyłem użyć. Okej, uciekniemy, albo sobie strzelimy raz przynajmniej. Okej, no problemo. Aj, kurde, coś nie mogę w ogóle podejść tak, żeby go zabić. Ale przynajmniej chyba last hitowo będę do dobrze stał. Teraz zobaczę zresztą sobie tak dla ciekawości. Kurde, i to w ogóle jest last hitowo do przodu. Pamiętajcie, że last hity wbrew pozorom mają spore znaczenie. Nie wiem, dlaczego większość moich oponentów bardzo, bardzo takie traktuje po macoszemu, że niby są spoko, fajnie. No i co? Nie podejdziesz do rzecz jasna. Bo jest Draven, a Dravena trzeba się bać. Jayce nie wiem, na co idzie. On będzie pójść, iść pod A D, jak widzę. Hmm. Okej, musiałem pójść w ten sposób, czy ucieknę? Chyba mam szansę i faktycznie zwiałem. Czy to coś mi więcej da? Hmm. Szczerze mówiąc, nie wiem. Zobaczymy, jak teraz to wykorzystam, czy w ogóle to wykorzystam. Życia on troszeczkę ma, więc to trzeba oczywiście wziąć pod uwagę od razu. I też ja ciągle wchodzę w jego te ataki głupie. Ale w to na szczęście nie weszłem. Aj, myślałem, że jeszcze coś tam zrobię. Wiem, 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 wiem. Stałem po prostu jakby na ostrzał, tam możecie powiedzieć. No ale jakoś tak to wyszło. Ja tu głównie w tego zawsze szedłem, a teraz niego nie uzbieram, więc może jednak pójdę w statika. Zawsze to jest tam troszeczkę ten damage. Wiem, że pewnie teraz się dziwicie, jak to statik, kurde, statik w takiej postaci? No jakoś, ja tak uważam, wiecie, ja nie patrzyłem tutaj na build, na builda zbyt dobrze, więc oczywiście mogę się z tymi buildami mylić. Czemu nie wziąłem leczenia ze sobą? Oh the fuck, Safemod, kurde! Leczenie to też jest dosyć istotna sprawa i to zabiera dosyć fajnie dużo. Dobra.
Okej, dobra, teleportnął się, jak widzicie. No ale okej, większego problemu to chyba mi nie sprawi. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie będzie go oczywiście, że nie. No dobra. Dobra, niby tam jakiś damage oberwałem dosyć zacny. Kurde, spoko, walnąłem go, ale coś to mi więcej dało? Hmm. Jayce powiem, że nawet dobrze gra. Może nawet coś on tą postacią kombinuje sobie normalnie przy gierkach. Aj! Jednak jakiegoś ataku czarującego mi tutaj brakuje. Wiem, pewnie teraz powiecie safe, ale kurde, ty tak lamisz, że to masakra jakaś. Po prostu jak na to można się patrzeć, ty tak to lamisz, ty zły człowieku. E, no na pewno to lamię. Szczerze mówiąc, to jest wręcz bardziej niż pewne, że lamię tą postacią. Draven jest specyficzną postacią, według mnie przynajmniej, bo nim się troszeczkę inaczej gra. Mm, a tak samo, że, że Jayce jest dosyć postacią, która podlatuje do mnie, a z bliskiej odległości, no ja tutaj teleportu sobie nie wziąłem, znaczy tego odskoku, mm, flesza, tego sobie nie wziąłem, dlatego zobaczymy, jak to się w ogóle tutaj ułoży. Na razie jest słabiutko, muszę wam powiedzieć. A to zresztą bardzo dobrze sami widzicie. Więc zobaczymy. Wiem, to bym kupił. Zresztą powiedziałem nawet na odcinku, że to bym kupił. Ale niestety mi nie starczyło kasiorki na to. I tylko dlatego kupiłem to, co tutaj właśnie widać. Hmm. No dobra. Trzeba coś tu wykombinować z tym panem. Może wezmę sobie plusika jeszcze przed jego akcją. A kurde, ale farciarsko. To był straszny fart, że w ogóle tutaj cokolwiek zrobiłem. O, ja to wiem dobrze, więc tutaj nie musicie oczywiście mówić, że safe, ty teraz to zla-, z-, sfarciłeś, dokładnie mówiąc. A nie, że tutaj cokolwiek ci się udało. Po prostu miałeś straszecznego teraz farta. Ale oczywiście ja to chcę tego farta teraz wykorzystać po to, żeby troszeczkę tutaj podjechać te wieżyczki. I zostawię go starym już inhibitorem. Powinien tego starym spokojnie dojść. Więc chyba tak powinno nam się udać. Oczywiście rzecz jasna.
I tutaj mocno się na tym troszeczkę skupić teraz. Okej. Więc teraz tak o, co tutaj nasz kolega ma? Okej, ostrze nieskończoności, spokojnie. Jeszcze nie będzie źle. Oczywiście szybkość ma, rzecz jasna. Dobra, jakiś malutki damage, co ja mu tylko zadać. Oczywiście to weźmiemy. Nie ma leczenia, więc mam nadzieję, że to jakoś się będzie dało to wszystko wykorzystać. Mm, odsunę się teraz. A, tutaj plusików nie mam niestety. Mam E w razie czego jeszcze, żeby go odsunąć. Dobra, i o to właśnie chodziło. Aj, zginę! Zginę, zginę i to kurde strasznie. No dobrze, no dobrze, dobrze, dobrze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie teraz. Jak mówiłem, to powinienem pójść od razu. Niestety ubudowałem się pod to, więc to też dokończę. I weźmiemy sobie speedówkę. Wystarczy? No to chyba mi wystarczy. Troszeczkę zawsze większego speeda tutaj będę, będę miał. Czy mi się przyda? Chyba nie. To będzie chyba najlepsze wyjście w mojej sytuacji. Wygląda na dosyć tragicznie aktualnie, bo Jayce, widzicie, dosyć mocno mnie tutaj zjada. A tak samo <laughs> moje uwielbienie, czyli ten bonus, co mam, czyli bonus odnośnie damage'a, który ma tutaj Draven, no nie za bardzo jest w stanie tego w ogóle, to w ogóle wykorzystać. Dobra. Zobaczymy, co z tego zaraz wyjdzie. Hmm. Ej, no kurde! On ma straszny damage, naprawdę. Nie mam zbytnio pomysłu teraz, co na niego robić. Kurde, on podejdzie, klepnie mnie od razu. Może faktycznie gdybym wybudował od razu ostrze, byłoby lepiej, ale jak widzicie, no kurde, za bardzo nie mam na niego pomysłu. Jak on mi podchodzi, jak jakiegoś stuna dostaje nagle. I tutaj, kurde, jednak ten flash by się bardzo przydał. Bardzo teraz żałuję, że go nie wziąłem już na start, bo to naprawdę byłoby dla mnie, dla mnie kurczę, znaczący bonusik. A teraz to kurde tak i w pięć i w dziesięć mam co zrobić. Budowanie go pod to chyba będzie całkowicie już bez sensu. O, no dobra, pójdę tylko i wyłącznie w to, żeby mieć coś odnośnie takich innych ataków. No i teraz muszę go zabić, inaczej mówiąc, bo jeśli go teraz nie zabiję, to mam już przechlapane. Dosłownie przechlapane. A i muszę te uwielbienie zbierać. Inaczej też będę miał słabo, bo właśnie na tym Draven polega na zbieraniu tych gówien całych. To jest dosyć istotne, więc muszę sobie to nadgonić szybciutko. O, kilka tego mam, dobra, okej. Mm, teraz tylko co on może tutaj mógłby być w tych krzakach? Ja przynajmniej tak, tak bym zrobił. I on gdzieś tutaj w krzakach się chował. No właśnie, tak też pomyślałem.
Hmm. Dobra. Aj! Kurde! Jedziemy jak chcę, dosłownie jak chcę. Nie mam całkowicie pomysłu na tą postać teraz. Oh the fuck. Pójście w Brutalizer? Kurde, no i średnio czuję, że to był dobry pick, ale... Nie mam pomysłu, mówię, nie mam pomysłu całkowicie, w co mogę pójść. Ja bym w to, w to bym chciał pójść, czyli film, filmowe ostrze. Powinienem te chyba ostrze nieskończoności już dawno uzbierać jednak na nie. Eee... Nie, tutaj budowanie moc trójcy byłoby to samo bez sensu według mnie. Chociaż kurde, może jakiś tam sens to by miało pokręcony. Szczerze mówiąc, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Hmm. Dobra. Teraz inaczej mówiąc, muszę szybciutko ściągnąć jego. Jak widzicie, nie zawsze e, osoba wygrywająca ma przewagę. Kurczę, chyba polecę prosto na to. Zleję chyba całą resztę. Bo jednak to jest dosyć istotne, żeby to ściągnąć jednak.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Okej, odsuwamy się, rzecz jasna. No i teraz, kurde, czy w niego wlatywać też nie? O, to jest pytanie. Hmm. Jest! Kurde! Jaki fart! Co za farcioch! Dobra, dawajcie duże miniony, kurde! Musimy teraz tu wygrać. Kurde, to jest dosłownie ostatnia moja szansa, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Jeśli teraz tego nie wygram, to będzie po prostu padaka, ale <laughs> haha, czujcie to jaki kurczę, naprawdę strasznym fartem to mogę tylko i wyłącznie wygrać. Jest trzy pięć, czyli przegrywam. E, wygrywam tylko tym, że nie wiem, jakieś błędy tutaj mój przeciwnik popełnił, ale to chyba G G.
Tak, dokładnie. To będzie G G. Kurde. Przegrywałem przez większość meczu, ale chyba last hitami tutaj uzupełniłem sto trzydzieści cztery. Nie wiem, ile miał przeciwnik, bo nie zdążyłem przeważyć. Komentujcie standardowo i napiszcie, co tutaj powinien poprawić, plus, prócz oczywiście zbierania tych całych mieczyków, tam toporków. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.